Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. W tym filmiku pokażę Wam instruktaż, jak zrobić ranę. Ona jest zrobiona inną techniką niż w jednym z poprzednich filmików. Użyłam tutaj innych materiałów i zaraz wszystkie te materiały Wam pokażę, a taką ranę możemy wykorzystać na imprezę halloweenową, jeżeli przebieramy się na przykład za zombie. I będzie nam jako baza do rany potrzebny wosk. To jest taki specjalny wosk do makijażu i z niego zrobię skórę. Tutaj mam krew sztuczną oraz puder, żeby przypudrować wosk. I nabieram na paznokieć trochę wosku. On jest bardzo twardy, ciężko go rozrobić, trzeba go nieźle rozgrzać, żeby się rozrobił. I lepię z niego taki wałeczek długi. Wosk ma tą zaletę, że jest przezroczysty, więc dosyć dobrze dopasowuje się do koloru skóry. Nie wiem, czy pamiętacie lateks. Lateks był dużo bardziej żółty i z nim był większy problem. I najpierw jedna część wałeczka. Spróbuję go rozsmarować, tak żeby się dobrze trzymał. Czyli rozsmarowuję jedną krawędź, a drugą zostawiam. I teraz drugi wałeczek z drugiej strony i w ten sposób pomiędzy nimi powstanie szczelina, tak jakby była skóra rozdarta. Wytrę ręce i wydaje mi się, że efekt nie jest zły. Jeszcze może troszkę poprawię i wyrównam te brzegi. I tutaj jeszcze na dole. I wydaje mi się, że jest całkiem fajnie. Teraz zapudruję ten wosk, żeby się nie błyszczał i żeby się stopił z kolorem skóry. A teraz czas na sztuczną krew. Sztuczną krew, ona ma taki aplikator, ta tuba, dosyć wygodny i za pomocą tego aplikatora nałożę ją na początku w szczelinę.
I teraz troszeczkę dookoła. I wystarczy, że wyschnie i rana będzie gotowa. I wydaje mi się, że efekt jest bardzo dobry, w sensie całkiem realistyczny. Wygląda to jak prawdziwa rana, aż się wzdrygam na jej widok. Oczywiście z taką raną jest tutaj bardzo dużo możliwości. Jak tylko nauczycie się dobrze nakładać ten wosk, to można sobie takie rany robić wszędzie. Można właściwie na przykład całe ręce pokryć sobie takimi ranami, jeśli się przebieracie za zombie. Myślę, że twarz również, więc jest to ciekawy sposób na makijaż. Taki makijaż filmowy albo makijaż właśnie sceniczny. Zawsze coś ciekawego. Mi się w każdym razie to bardzo podobało, to doświadczenie z woskiem i ze sztuczną krwią i wydaje mi się, że efekt jest porównywalny do tego z lateksem. Mam nadzieję, że Wam się również podobało i zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!